Hej, hej, tu Mey, mama z córką, które nagrywają gameplaye.
I Sol, mama z córką, które nagrywają gameplay. Witamy Was w The Sims cztery. Jak widzicie, dalej impreza trwa, chociaż my, nasi bohaterzy śpią.
<laughs>
No to nikt nie chce wyjść, <laughs> ale jest odblokowane są drzwi, więc nie wiem dlaczego nie chcą wyjść.
A mogę jeszcze zobaczyć te drzwi na chwilę? Sol, klikniesz?
Które tak? No.
Zablokuj drzwi. Zakaz.
Natrętów, czyli wampirów. Nie wpuszczę wampirów.
Mhm.
Nie będziemy wpuszczać wampirów. No dobra. Nasz ma nasze maleństwo śpi.
<laughs>
Tutaj impreza trwa, nikt nie chce wyjść.
Gibara, Deful, Clafete Brenatu.
Czwarta nad ranem już jest.
A ona co gotuje?
Tutaj sobie gotują jedzenie.
Ona nie może.
<gasps> Nie
Ej. Tak nie można.
Wubaheba Foya?
Ochrzańmy ją.
Ten też nie, nie może, nie wiem, mamy ich pożegnać, że oni nie mogą wyjść?
Oh, Chori.
Nie rozumiem.
To kliknijmy pożegna się.
Nie wiem, coś się zadziało, że nie wychodzą.
Yanabi Vero?
Ja tylko im otworzyłam tutaj blokadę tą, więc mogą spokojnie wyjść.
Fani, Fani. Wasota Clonor. <laughs> Lucy.
Wampirami nikt nie jest.
Uh, Freaky
Oh.
Tak myślę.
Yibs, Freaky Yibs. <laughs>
Tylko kosmita. Nie.
Wampirem?
Yes.
Nie, tylko kosmita tutaj jest.
Oh.
Chodzi mi, nie ma ża- wam- żadnych wampirów.
Właśnie.
Vivadeso, Lame Bay.
No dlatego nie wiem, nie wiem, o co chodzi.
Yo Suebo Yanorg?
Mm.
Dobra, przyspieszmy ich. O, poszedł sobie. Jeden sobie poszedł.
A ta nam kibel stegowała.
O. O, ty brudasku.
Ona na tym siedzi?
Ufu.
Ja bym na tym nie usiadła.
<laughs>
<laughs>
No nic, zobaczcie, no, no nie chcą wyjść nam.
A coś jej się pojawiło czerwonego.
Pożegnaj czy coś. Co się dzieje z nimi? Czemu oni nie wychodzą?
Ej, ale czemu mamuśka cały czas robi jedzenie?
No nie wiem. Zablokowali się i nie chcą wyjść.
On, uh-huh.
E, Okej. Weszłaś, kiedy on się kąpie, świetnie.
Działania.
Czeka.
Utwórz grupę, ale nawet nie są w grupie już. Nie wiem, o co chodzi, dlaczego oni nie, nie mogą wyjść.
Kosmita wyszedł do łazienki.
No dajcie mu się wykąpać w spokoju, ludu. No zobacz, ona śpi. Tylko ten ojciec poszedł. No nic.
No.
Ale na dzisiaj chcemy wam tutaj, chcemy zrobić nasze przemeblowanie małe, bo już byśmy chcieli...
Mini.
Nie, no zobacz, wraca się.
Spokojnie.
Goście nie chcą nas opuścić. Zablokowali się i koniec. Będą tu spać chyba. No zawsze było tak, że muszą iść, iść już i papa i takie tam. A teraz nie mogą wyjść, nie wiem.
A co on robi tam na tym, na balkonie?
Yy, dobra, dobra, ale musimy, chcieliśmy dzisiaj zrobić nasz pokoik,
Ale po co nam ten śmietnik, jak nasz śmietnik robi kasę?
ale to jest zewnętrzny. Nie wiem, chyba musi być takie coś.
Aha.
Dobra, pokoik dla dziecka. Taki?
Mm, on jest dla małego, małego dziecka.
No, taki.
No taki.
Ładny nawet. Tu jeszcze jest dla większego. To jest bawialnia. To też. To nie za bardzo. To jeszcze, ale takie ciemne mocno.
To z telewizją.
To za duże. To bardziej taki pokój zabaw.
<gasps> Jaki ładny.
To dla bliźniaków by był. O, ten może. Ale pięć tysięcy.
Mm, nie, za duży.
Musimy patrzeć na cenę. Dziś mówiłam, że jeszcze za mało kaski mamy. Hmm. Ten nie. Nawet ten nie możemy. Ten byśmy mogli. Możemy zrobić na razie taki, a później przerobimy, znaczy zmienimy łóżko. Co ty na to?
Mm.
Tylko jaki? Zielony? Niebieski? Zielony?
Zielony.
Niebieski? Zielony?
Tak, zielony.
Kup pokój. To teraz y, pytanie, gdzie jest... Mm, gdzie są drzwi? Trafiłam?
Nie.
Ale chyba trafiłam, tu są chyba drzwi. Tak, wejście jest tutaj.
Nie.
O tu.
A.
Także mamy drzwi. Super, super. Nie wiem, dlaczego mamy to.
A możemy te szafki obrócić na drugą stronę, proszę?
Jak tego się pozbyć?
Bo to trochę dziwnie wygląda.
Czekaj.
Najpierw chciałabym to coś skopiować. O właśnie, żeby to było tu. I musimy jeszcze skopiować to. Weź shift. I może skopiujemy jeszcze okno. O. Żeby był, miał jasno. No i fajnie, mamy pokój.
A możemy obrócić te szafki?
Które?
Te, co na wejściu są?
Te?
No, bo to dziwnie wyglądają.
Żeby pod drzwiami były.
No, tylko te okna cały czas są trzymasz.
No właśnie. O już. Tak. I tak. Na przykład. O, śmietnik na kupy. Przyda się. No i tutaj może być. Nie no, ten przestawimy po prostu. O. A to usuniemy. Tak. O, i będzie miejsce miał swoje. Pokoik ładny. To jest nad tym? Nie. O, i będzie sobie oglądał. Jej, mamy pokój.
Ale tamto wtedy musimy usunąć.
A, to czekaj, bo tamto mi się bardziej podoba kolorystycznie. Hej, nie okno, to. O tak. Nie, tak, do przodu. Dobra, może być. No, to mamy pokoik ładny.
Ale mm, ta szafka z książkami by była tam lepiej, gdzie ta żyrafa.
Tak.
A ta żyrafa obok y, naszego dziedziusia.
No to zrób. No to zrób tak, jak chcesz.
Tu ta żyrafa, ta szafka tu. E, tylko tu. Albo w sumie?
Na rogu.
E, nie, ja, ja chcę obrócić. Teraz tu.
Tak?
O tak. No, tak normalnie, tak. Mhm.
To jeszcze dywanik na środek. Tu. I ekstra.
Fajnie to wygląda. Tak. A łóżko? Może tutaj już wstawimy od razu obok szafeczki.
Na razie niech będzie.
A jak będzie już łóżko, to tą szafeczkę przestawię tutaj i tutaj będzie tak łóżko.
No.
Tam, gdzie ta żyrafa, a ta żyrafa będzie obok śmietnika wtedy.
Mhm.
Albo w sumie już zróbmy tą żyrafę, będzie sobie mały patrzył na nią.
Mhm.
Ten... Okej. A kiedy go postarzymy, bo już nie mogę się doczekać.
No myślę, że w następnym odcinku zrobimy takie urodzinki. A teraz, czy oni mają wolne, że nie idą? A bo jest siódma dopiero, okej. No to myślę, że wy-, wyślemy ich do pracy. Opiek- do żłobka pójdzie mały. W sumie nigdy nie do żłobka. Głodny jest.
Ale on jeszcze nie może. Ten.
Co nie może?
On jeszcze nie może chyba do żłobka.
Jak to? No i narobili jedzenia, jak nie wiem. Mhm. Nie można nawet. No to zjedz sobie to.
No nie.
A ona jest jeszcze głodna. No to skoro zrobiła mamuśka, no to zjedz sobie tosta. Nie wiem, coś mają z pęcherzem. Aha, brudne jest. Ojej.
Oh, Wadida.
No nic, jak zjecie, to wyproś czy pożegnaj, jest coś takiego? Hmm. Przyjazny.
Aw, wish. Gafarza, Navwinak.
Mm, mm, mm.
Frong de Bibs.
Widzisz coś takiego?
Pożegnaj.
Pożegnaj, proszę bardzo. Pa, pa, nara. Plotkuj, poznaj. Pożegnaj. Nie ma. No ale pożegnałam, a on wraz siedzi tutaj. Co jest z tymi simami? Ja myślę, że na jakąś inną parcelę po prostu z nimi pójdziemy i ich zostawimy tam. O, coś przyniósł. Kotek coś przyniósł. O, jak miło. Idź do pracy, bo się spóźnisz. A ty nie masz pracy? Idź do pracy. Otwórz. Zdąży? Nie. Jak przyjdzie, to otworzy. Okej.
A ona?
A ona sprząta.
Kubek. To niech przy okazji to otworzy.
A czemu? Ojeny.
Czy ty możesz się zdecydować, gdzie będziesz szła? Możesz iść do pracy? Tu nie ma nic przecież.
Co ona robi z tym?
Odkłada.
Na wannę? Dobra, wyrzućmy ten talerz.
Ale miałaś iść do pracy, halo. No właśnie.
Idzie już.
Idź do pracy.
A gdzie dzidziuś?
No cały czas sobie jedzenie robią.
Kiedy oni wyjdą stąd?
No nie wiem, coś się już zadziało, że nie, nie mogą wyjść.
Yel Scarbish.
Co to jest?
Cesare.
Nie wiem, płaczki.
Bouchard. Benafi.
Płaczki za pięćdziesiąt. A.
Maparu Sanguinary.
O, to też mogę chyba wyrzucić.
Nobe.
Ale to piórko to może u...
Nox. Wish Varsa.
O, piórka powiesimy tu u małego.
Pensanoi Fuller.
To możemy?
No.
Bashushi.
Uuu, fajnie.
Orfibash.
Mhm. I co? Aha, oni się opiekują dzieckiem. <laughs> Oni poszli do pracy, a ci opiekują się dzieckiem. Dobra. Przyspieszmy trochę, dopóki oni są w pracy. I gdzieś zabierzemy ich do restauracji na przykład. Co ty na to?
A gdzie jest mały?
Jest, śpi.
Nie, on nie śpi.
Nie śpi, ale czuje się dobrze. O. Rozmawiaj ze współpracownikami. Może na kręgle pójdziemy? Jeszcze chyba nie byliśmy.
Mm. No nie.
No, to możemy na kręgle pójść ze wszystkimi.
No?
Może wtedy się odczepią od nas. <laughs> Może wyjdą. Wyjdą wtedy od nas. O, już przyszedł? Nie, jeszcze nie. No to czemu? To czemu nie ma takiego przyspieszenia? Tylko musimy te same osoby. Derumek, derumek. Musimy te same osoby wziąć ze sobą. No, ona poszła. I pływa.
Trzeba zapłacić, zapłacić rachunki.
<gasps> Gdzie?
No w poczcie. W skrzynce.
Tak powiedzieli?
Tak, wyłączyli nam prąd.
No co ty?
Było powiadomienie tam na górze.
O, no. Ile tych rachunków?
Dwa tysiące.
O nie, nie mamy tyle pieniędzy. No widzisz, mówiłam, to nie jest dobry pomysł, żeby teraz...
Do kosza musimy wrzucać wszystko.
<laughs>
Wyrzućmy te pióra.
Nie, ja chcę pióra po, powiesić u małego.
Ale kran już jest brudny i kibel.
No bo oni cały czas używają. I tu brudne coś, nie wiem co to jest.
Nie wiem, coś się psuje w tym? W środku coś jest chyba.
No.
Obawiam się, że ta rodzina nie... Oj. Oj, oj.
Czyli?
Nie wiem, o co chodzi. Dobra, przyszli.
Ale nie ma prądu.
Mhm.
Będziemy po ciemku chodzić.
No trudno. E, to co? Lecimy ze wszystkimi. E, podróżuj. Z nią, z nią. Kto jeszcze jest u nas? Z nią. Jade, no możemy wziąć. Amelia i Katarina. Idziemy stąd. Zabieramy ich.
A Piotr był w żłobku.
No, widzisz? Mówiłam. Dobra, my wszyscy idziemy. Gdzie? Gdzie jest ta środek masażu? O, jest. Idziemy na kręgle.
Jej! Na kręgle.
No i ich tutaj zostawimy i pójdziemy do domu.
Okej.
Może w ten sposób się odblokują. To co?
Graj w kręgle. Kręg...
Jej.
Jak to ładnie wygląda.
Zaproś do gry w kręgle. Pięć rund najwyżej. O. Monika. O. I okej.
Katarina.
I grajcie sobie.
Ten kosmita jest nie ten.
To niech idzie do domu wreszcie. <laughs>
<laughs>
I co? Zablokowali się?
A co tam na górze jest?
A pewnie toalety.
Fotele, kanapa. Uuu, ale to ładnie.
No.
Jaka fajna restauracja.
No.
Jeden kręgiel.
Jej, grają. No. I kto teraz rzuca? No halo, ruszcie się. O, zdobył umiejętność. No i co teraz? Kto?
Zarzuya Yerba.
No i nie swoje jest? A czemu? Przytłoczenie przyjaźnią?
Czyli
No nie wiem. Przeczytaj.
styl życia miłośniczki bliskich więzi. Amelia, Amelia jest typem simki, która lubi mieć kilku bliskich przyjaciół. Dobrze jest mieć nowego przyjaciela, ale gdy jest ich zbyt wielu, zaczyna to przypominać żongier... Żongier...
Żonglerkę.
A chyba nie o to chodzi.
Hmm. Za dużo przyjaciół, no ciekawe. Co wy robicie, powiedzcie mi? Dajcie siku, już nie grają w kręgle, no. Tutaj grają w kręgle na całego. A on? Tańczysz? Gdzie? Tutaj?
To jest radio.
Mhm. No, ale graj w kręgle. Razem trzy rundy chociaż. Nie rozmawiaj, grajcie. No.
Czemu oni nie grają? A, już grają. O, nasz nic nie trafił.
O, Andresona.
Czarną kulą?
I siup. O, wpadła. O, nie poszło ci. Kto teraz rzuca?
Mhm.
Nie wiadomo. Znowu się zbagowało. Zbagowało. Może za dużo jest w tej grupie, dlatego tak.
Ale przecież nie ma grupy żadnej.
No mają grupę, są w grupie, zobacz, widzisz te kwadraciki takie kryształki nad głowami, to jest, że w grupie są.
A.
Czy już są głodni? Dopiero jedni. A ta co? Jogę ćwiczy?
<laughs> Jak to jogę?
No, jogę ćwiczy na środku. O, nareszcie się ruszyli, dobra. Jej, wow, brawo.
Hm.
Piękny rzut.
Oj, no, już się zdenerwował. A teraz ona. A, czyli oboje tylko grają. No i dobrze, tamci sobie poszli. Wow! Jej, jaki taniec. <laughs> No dobrze. No zobaczmy teraz, jak on sobie poradzi.
A on?
Uuu, zjechała. <laughs> Jak się wkurza. No, pokaż, Amelia. Na co cię stać?
<clears throat> Okej. Okay. Eee, dawaj, strzelaj kręgle. Strzelaj.
Czy już? No, zabawny wystrój tu jest.
Strzelaj, strzelaj. Już się skończyła runda?
No nie wiem właśnie.
Strzelaj, strzelaj. To może dziesięć rund zagramy. <laughs>
Starczy, już dwudziesta pierwsza, trzeba wracać do dzidziusia.
O! Yeah. A co z Piotrusiem właśnie? Gdzie on jest?
Do żłobka. Ej, nie gadaj, działaj. Kto teraz rzuca? Ona czy on? O, już.
Nie. A ona chce gadać, no. Z tą babą.
O.
Fanka?
Jej fanka? Czy o co chodzi?
Chyba. To niech nie gada z tobą.
No nie gadaj, co? Dalej stoi.
Tyłkiem się obróciła, że nie wiem co.
No, wreszcie. Dawaj, dawaj, rzucaj. Yeah. Gdzie ona poleciała? W sufit? O, no.
Mogę zobaczyć? Sufit.
Do sufitu poleciała. Do kosmosu ją wystrzeliła. No, próbuj jeszcze raz. I ciach! Pięknie. Coś tam zbiłaś.
Mhm. Teraz on chyba. O, wygrana.
Mm. Już wygrana? Ciekawe klubów. Mhm.
I co teraz? Teraz on? Nie, chyba już wszystko. Kto wygrał? Chyba nikt. Jej, ona wygrała. Królowa Kręgli. Niech żyje królowa Kręgli. Oby jej rządy były jak najdłuższe. No pięknie. Nasza Amelia wygrała.
Jej!
Idźcie do domu. Już jest późno. O, ten już zmęczony, głodny i w ogóle. A ta jaka pewna siebie, bo wygrała. Hehehe. No dobra.
Ta biegnie, a on idzie. My idziemy i, i chodzimy.
O, widzisz, już wrócił.
Ze żłobka. Oho.
No i ciekawe, czy będą dalej nasi goście. Czy już sobie pójdą. Poszli sobie chyba.
Uff.
Uff! Dobra, zostawili nasze mieszkanie w końcu.
Po...
Dobra, otwórz to, bo jestem ciekawa, co będzie.
No.
A ty nawodnienie. Hmm.
Wy... Niech się wykąpie.
Coś tu zostawione. Ojej. A te płatki sobie sałatkę ogrodową zjedz. Myślałam, że to płatki.
Głodny on jest.
No, on też musi coś tam wszamać.
I spać.
I spać.
I kibel naprawić i kran.
<laughs> Po naszych gościach.
Umyć.
No to ona umyje. Jest pewna siebie. Mały nic nie chce?
Nie, on śpi.
Śpi. No i dobrze. No to ty wyczyścisz.
Sikaj po mistrza.
Zjadłaś już? No to idź. Wyczyść.
Mm, ten kran.
Nie. Kran też? O ja cię. Wyczyść.
O, czysty kibelek.
Ale nawodnienie spadło. Wybrudziła się. Dobra, weź kąpiel szybko. Już pierwsza w nocy, laska.
No zaraz mały wstanie. I idź spać. No dobra. To na dzisiaj zakończymy ten odcinek.
Mhm.
Mamy ładny pokoik dla Dzidziusia.
<laughs>
Mały akurat wstał, no to niestety musisz go nakarmić, zanim pójdziesz spać. I pokołysz i idź spać. O, w tej kolejności. No dobra, no to mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Zapraszamy na kolejne.
Mhm.
No i miłego dnia lub wieczoru, w zależności kiedy oglądacie. No i trzymajcie się. Pa, pa!
Pa, pa!